Coś się kończy i coś się zaczyna. Tak właśnie toczy się nasze życie. Nowe początki i nowe końce. Wszystko przeplata się w misternej układance. A my w tym przeplataniu łatwo się gubimy. Ponoszą nas emocje i złość na to, że nic nie trwa wiecznie, bo tak bardzo chcielibyśmy, by to, co znane, było tu z nami już na zawsze, niezmiennie, nieustannie, by zawsze już pozostać w tym, co przyzwyczajone. Jednak tak naprawdę nie taka jest prawdziwa natura życia. Nic nie jest tu na zawsze i wszystko się zmienia. Z każdym dniem, z każdą chwilą. Dopiero gdy ujrzymy to w pełni i będziemy stopniowo otwierać się na przyjmowanie tej zmienności, niepewności życia, dopiero wtedy będziemy mogli poczuć się spokojniej, nawet pośrodku nawałnicy zmian. Pomimo, że będzie towarzyszył nam dyskomfort, to gdzieś głęboko w środku poczujemy zgodę, zgodę na to, co jest. Poczujemy, że to naturalne i że tak właśnie ma być. Bo to, że coś się zmienia, oznacza, że żyjemy. Bo pełnia życia zawiera w sobie wszystko, także tę niepewność, dyskomfort, nowość, nowe życie i zakończenie, odchodzenie.
Coś się kończy, coś się zaczyna, bo życie jest ciągłą zmianą, a my płyniemy razem z nim.